Operacja Czysta Rzeka, jak sama nazwa mówi, ma zadbać o czystą rzekę, czyli o rzekę szczególnie Bug, która jest tutaj u nas w okolicy naszą perełką.
Chciałabym, żeby było czysto i też chciałabym, żeby ludzie zrozumieli, że jeżeli się zaangażujemy, będziemy współpracować, to coś z tego będzie. A poza tym myślę, że młodych uczmy, tak? Tego, żeby był porządek i tego, że jest fajnie, jak jest czysto. I tutaj tereny mamy przepiękne i właśnie piękne jest to, że rzeka Bug jest rzeką taką naturalną i chyba ostatnią w Europie w tej chwili, która przebieg ma w sposób naturalny, nieregulowany ludzką ręką i to jest dziedzictwo takie, o które powinniśmy dbać i te wszystkie okolice. No właśnie dlatego tu mieszkam i się nigdzie nie wyprowadzam, bo lubię ten sielski klimat i naturalny. No i dbajmy o to wszystko razem, więc no dlatego tu dziś jesteśmy.
Patrz, chodzą, a nie...
I co to jest?
Torba po zanęcie na ryby. Bardzo dużo puszek jest po kukurydzy, zanęty na ten. Yy, opakowania po yy, traperach, yy, zanęty na ryb. No i folii bardzo dużo.
No.
Operacja Czysta Rzeka to jest pierwsza i największa w Polsce skoordynowana akcja sprzątania rzek i ich okolic. Sprzątamy rzeki i ich okolice, tak jak powiedziałam wcześniej, to są miejsca, gdzie, które są zanieczyszczone. Te śmieci są w rzekach, więc one spływają i tak jak dzisiaj mówimy o tym, co jest o plamie plastiku, która pływa w oceanie, to można powiedzieć, że jak patrzymy na tą wielką plamę, to na pewno możemy się spodziewać, że jakieś te śmieci tutaj z nad Bugu też są częścią tej wielkiej plamy. Także sprzątamy to, co spływa do naszego morza, to, co nas zanieczyszcza. Koordynujemy wszystko i angażujemy ludzi, żeby robić coś dobrego dla naszych przyszłych pokoleń. Nieważne jaka religia, nieważne jaki kolor skóry, nieważne skąd jesteśmy, jesteśmy nad rzeką, sprzątamy, chcemy, żeby było pięknie, żebyśmy mogli mieli gdzie wypoczywać, żeby te nasze rejony zostały jak najdłużej tak piękne, jakie są. Jesteśmy w całej Polsce. Mamy ponad tysiąc pięćset wolontariuszy, siedemdziesiąt cztery sztaby, także jest nas bardzo, bardzo dużo. Zaczęło się tutaj nad Bugiem, a tak naprawdę rozeszło się na całą Polskę, jest nas bardzo, bardzo dużo i można powiedzieć, że Bug zaraża taką pozytywną energią i tutaj w Janowie Podlaskim dzisiaj finałowa akcja, ale mam nadzieję, że to nie pierwsza i nie ostatnia.
Uczymy się zbierać, tak?
Szklana butelka dziesięć tysięcy lat się rozkłada.
I'll drag myself away before I let you do it again. To you, it's just a game. It's like I'm banging my head against the wall. Drag myself away before I let you do it again. To you.